Witamy serdecznie. Dziś przyjrzymy się bliżej lawendzie. Niby znana roślina, prawda? Ale chcemy zobaczyć, co konkretnie może dać osobom starszym.
Tak, lawenda to coś więcej niż tylko ładny zapach. Historia długa, a nauka, no, coraz więcej potwierdza. Mamy trochę badań, ciekawych źródeł.
Świetnie, zagłębimy się w to. Co wiemy na pewno?
No, przede wszystkim to jej słynne działanie uspokajające. Chyba od tego warto zacząć.
No właśnie, jak to działa tak od środka? Co tam się dzieje w organizmie?
Kluczowy jest tu y, linalol. To taki główny składnik olejku lawendowego. I on, wiesz, wpływa na pewne szlaki w mózgu.
Na przykład.
Konkretnie na układ gabaergiczny. To znaczy na te receptory GABA, które naturalnie nas wyciszają. Lawenda jakby wspomaga ten proces.
Czyli pomaga się zrelaksować, obniżyć napięcie.
Dokładnie. Są badania, które pokazują, że może łagodzić lęk. Nawet porównywano taki specjalny preparat, Silexan, to olejek w kapsułkach.
Tak?
I co wyszło?
No w jednym badaniu wyszło, że działał podobnie do lorazepamu, a to już lek przeciwlękowy. Oczywiście to nie znaczy, że można zastąpić leki lawendą, absolutnie.
Rozumiem, to ważne zastrzeżenie.
Ale jako wsparcie na przykład przy łagodnej depresji u seniorów może poprawiać nastrój. Wartościowe uzupełnienie, nie zamiennik.
Brzmi sensownie. A to uspokajanie, no, od razu nasuwa się temat snu, bo z tym bywa różnie w późniejszym wieku.
No właśnie, i tu lawenda też ma swoje zasługi. Skoro uspokaja, to yy, naturalnie ułatwia zasypianie.
I poprawia jakość snu.
Tak, są na to dowody. Na przykład pomogła pacjentom geriatrycznym, którzy odstawiali benzodiazepiny. Łagodziła objawy odstawienne. Prosty sposób to aromaterapia.
Czyli po prostu olejek.
Tak, kilka kropli na poduszkę, może dyfuzor w sypialni. Naprawdę niewiele trzeba, a może pomóc tym, którzy, wiesz, kręcą się w nocy. Dobry, naturalny sposób. A idąc dalej, myślenie, pamięć. Czy lawenda tutaj też może coś zdziałać?
To sprawa jest y, bardziej złożona. Źródła mówią wyraźnie, że aromaterapia lawendowa jest skuteczna w zmniejszaniu pobudzenia.
Pobudzenia, czyli na przykład u osób z demencją.
Tak, szczególnie typu Alzheimera. Zmniejsza takie zachowania agresywne, niepokój. Było takie badanie, gdzie regularne rozpylanie olejku wyraźnie redukowało te objawy.
To już jest duża pomoc dla pacjenta i opiekunów.
Oczywiście, ale jeśli chodzi o taką bezpośrednią poprawę pamięci, no to tu źródła częściej wskazują na inne zioła. Rozmaryn na przykład, czy cytryna.
Czyli lawenda bardziej na nastrój, na uspokojenie w demencji, a niekoniecznie na samo zapamiętywanie.
Można tak powiedzieć, ale poprawiając nastrój i redukując lęk, i tak pośrednio poprawia jakość życia tych osób. To też jest ważne.
Zdecydowanie. Ale lawenda to chyba nie tylko głowa i nerwy. Co jeszcze potrafi?
Zgadza się, ma też inne talenty. Na przykład działa rozkurczowo na mięśnie gładkie.
Co to oznacza w praktyce? Dla kogo to dobre?
No, na przykład przy problemach z trawieniem. Wiesz, jakieś skurcze jelit, bóle brzucha, wzdęcia. Lawenda może tu pomóc, bo rozluźnia te mięśnie.
Aha, czyli wspiera pracę jelit, dróg żółciowych.
Tak, pomaga też w wydzielaniu soków trawiennych, a nawet hamuje rozwój niektórych niekorzystnych bakterii w jelitach.
Sporo tego. A działanie przeciwbólowe gdzieś mi się obiło o uszy.
Tak, ma też właściwości przeciwbólowe i przeciwzapalne. Dlatego często jest w olejkach do masażu, czy dodaje się ją do kąpieli.
Czyli na bolące mięśnie, stawy.
Może przynieść ulgę właśnie przy takich dolegliwościach, zastosowana zewnętrznie. I jest jeszcze jedna y, ciekawostka.
Słucham.
Pojawiło się bardzo wstępne badanie, naprawdę świeżynka, z tego roku. Sugeruje, że aromaterapia lawendowa może mieć jakiś wpływ na obniżenie poziomu cukru we krwi.
Naprawdę? U cukrzyków?
Tak, obserwowano pewien spadek glukozy. Ale podkreślam, to bardzo, bardzo wczesne doniesienia. Potrzeba dużo więcej badań.
Jasne, ale kierunek ciekawy. No dobrze, to jak z tej lawendy korzystać mądrze i bezpiecznie? Jakie formy są najlepsze?
Mamy kilka opcji. Można pić napar, taką herbatkę. Zwykle łyżeczka, dwie suszu na filiżankę.
Klasyka. Co jeszcze?
Wspomniana aromaterapia, dyfuzor, inhalacje, skropienie chusteczki. No i zewnętrzne stosowanie, olejek do masażu, dodatek do kąpieli.
A doustnie, poza herbatką, są jakieś preparaty?
Są na przykład ten Silexan, o którym mówiłem, to kapsułki. Ale niezależnie od formy, ważna zasada. Zaczynać od małych ilości.
Obserwować reakcję organizmu?
Dokładnie. I wybierać produkty dobrej jakości. To istotne, żeby olejek był prawdziwy, nie jakiś syntetyczny.
A co z bezpieczeństwem? Jakieś ale, przeciwwskazania, zwłaszcza dla seniorów, którzy często biorą różne leki.
Bardzo ważna kwestia. Lawenda jest generalnie uważana za bezpieczną, ale, jak wszystko, może wywołać skutki uboczne.
Jakie na przykład?
Czasem bóle głowy, zaparcia, a przy stosowaniu na skórę, no, może podrażniać, jeśli ktoś ma wrażliwą skórę albo alergię.
Alergia to oczywiste przeciwwskazania, a leki?
I tu trzeba bardzo uważać. Lawenda może wchodzić w interakcję, szczególnie z lekami na nadciśnienie, bo sama może lekko obniżać ciśnienie.
Czyli ryzyko, że ciśnienie spadnie za nisko?
Tak, podobnie z lekami uspokajającymi i nasennymi. Lawenda może nasilać ich działanie, prowadzić do nadmiernej senności.
To niebezpieczne.
Dlatego trzeba zachować ostrożność. I jeszcze jedno, zaleca się odstawienie lawendy na jakiś czas przed planowaną operacją, zwykle dwa tygodnie.
Dobrze wiedzieć. Czyli podstawa to.
Zawsze, ale to zawsze, konsultacja z lekarzem, zwłaszcza jeśli ktoś przyjmuje jakiekolwiek leki na stałe. Zanim zacznie się stosować lawendę, trzeba zapytać lekarza lub farmaceutę.
To fundamentalna zasada.
Podsumowując, lawenda wydaje się naprawdę wszechstronnym, naturalnym wsparciem dla seniorów.
No tak.
Pomaga uspokoić nerwy, poprawia sen, może łagodzić bóle, wspiera trawienie.
A nawet być może ma jakiś wpływ na poziom cukru, choć to na razie znak zapytania.
Dokładnie. Ale pamiętajmy o tej rozwadze i konieczności rozmowy z lekarzem.
Właśnie. Te nowe kierunki badań, jak ten wpływ na majaczenie na ojomach czy cukier, pokazują, że potencjał jest. I to skłania do myślenia, prawda?
Nad czym konkretnie?
No, nad tym, na ile takie świadome włączanie sprawdzonych naturalnych środków, jak właśnie lawenda, może wzbogacić dbanie o zdrowie, o jakość życia w tych dojrzałych latach, jako takie mądre uzupełnienie standardowej medycyny.
Coś do przemyślenia dla naszych słuchaczy. Dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję również.